W dniu 8 kwietnia bieżącego roku papież Franciszek zdecydował o przyznaniu kolegiacie uniejowskiej tytułu bazyliki mniejszej. Dekret w tej sprawie wydała Kongregacja Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów w Watykanie. Uroczyste ogłoszenie decyzji Ojca Świętego miało miejsce we wtorek, 10 czerwca bieżącego roku, w dniu liturgicznego wspomnienia świętego Bogumiła. Mszy świętej koncelebrowanej przewodniczył ordynariusz włocławski biskup Krzysztof Wętkowski w towarzystwie biskupów seniorów Wiesława Meringa i Stanisława Gębickiego oraz gospodarza uroczystości księdza infułata Andrzeja Ziemieśkiewicza. W wygłoszonej homilii biskup powiedział m.in.: Bazylika mniejsza w Uniejowie to nie tylko zaszczyt, ale i zobowiązanie do większej troski o własne zbawienie. Stolica Apostolska stawia tym kościołom wysokie wymagania. Ciesząc się ustaloną sławą z powodów historycznych lub religijnych, bądź też z racji obecności w nich relikwii, bazyliki mniejsze winny charakteryzować się dbałością o kult, który jak najdokładniej winien odpowiadać przepisom liturgicznym. Sprawowanie liturgii, a zwłaszcza Eucharystii, winno być wzorem dla innych kościołów. Bazylika to dom króla. Od czasów Konstantyna Wielkiego bazyliki były miejscami szczególnej obecności Boga, a dziś w Uniejowie to wezwanie brzmi z nową mocą. Obecnie trwa w Kościele katolickim na całym świecie rok jubileuszowy. Wierni mogą nawiedzać bazyliki i otrzymywać w nich szczególny odpust. Uniejowska kolegiata jest piątą bazyliką mniejszą w diecezji włocławskiej, obok katedry włocławskiej, Sanktuarium Matki Bożej w Licheniu, Sanktuarium Urodzin i Chrztu Świętego Maksymiliana Marii Kolbego w Zduńskiej Woli, Sanktuarium Świętego Józefa w Sieradzu. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Andrzeja Dudy Beata Kempa wręczyła list gratulacyjny oraz flagę polską. Gratulacje i życzenia księdzu infułatowi złożył także burmistrz Józef Kaczmarek. W uroczystości uczestniczyli samorządowcy na czele z burmistrzem Uniejowa, duchowieństwo, druhowie Ochotniczych Straży Pożarnych oraz wierni.
Od dnia dzisiejszego bazylika ta staje się w roku świętym 2025 kościołem jubileuszowym i można tu uzyskiwać wszelkich łask i odpustów związanych z tym świętym czasem.
Do pomnożenia czci świętego Bogumiła może znacząco przyczynić się Bazylika Mniejsza. Na tę cześć wskazuje z pewnością już sama nazwa. Bazylika bowiem to dom króla. Bazylika więc to inaczej mówiąc aula królewska. Odkąd w 313 roku wraz z edyktem mediolańskim cesarz Konstantyn zapewnił wolność kultu chrześcijańskiego, rozpoczęto wznoszenie kościołów, które nawiązywały do dawnych rzymskich bazylik, tym razem przeznaczonych nie dla ziemskiego pana, lecz dla niebiańskiego króla. W średniowieczu bazylikami zaczęto nazywać tylko niektóre kościoły będące siedzibą dostojników kościelnych wysokiej rangi. Pośród tychże wyróżniono najpierw cztery bazyliki większe w Rzymie, czyli kościoły zarezerwowane dla samego papieża. Z czasem pojawił się także tytuł bazyliki mniejszej. Papieże obdarzają tym tytułem kościoły wyróżniające się wartością kulturową, historyczną i duszpasterską i posiadające ściślejszy związek z katedrą Świętego Piotra w Watykanie. Wchodząc dzisiaj w mury Bazyliki Mniejszej w Uniejowie, raz jeszcze przywołajmy słowa psalmu. Przychodzę, Boże, pełnić Twoją wolę, a Twoje prawo mieszka w moim sercu. Bazylika Mniejsza w Uniejowie to nie tylko zaszczyt, ale i zobowiązanie do większej troski o własne zbawienie. Stolica Apostolska stawia tym kościołom, bazylikom mniejszym, wysokie wymagania. Słowo Boże winno być przepowiadane z wielką starannością i głębią. Ciesząc się ustaloną sławą z powodów historycznych lub religijnych, bądź też z racji obecności w nich relikwii, bazyliki mniejsze winny charakteryzować się dbałością o kult, który jak najdokładniej winien odpowiadać przepisom liturgicznym. Sprawowanie liturgii, a zwłaszcza Eucharystii, winno być wzorem dla innych kościołów. W bazylikach takich powinna mieć miejsce wieczysta adoracja Najświętszego Sakramentu.
Natomiast wierni, którzy pobożnie nawiedzą tę świątynię i będą w niej uczestniczyć w świętej liturgii, odmówią modlitwę Ojcze Nasz i wierzę w Boga, przyjmą komunię świętą i modlitwę w intencji Ojca Świętego, mogą tutaj w wyznaczonych dniach uzyskać odpust zupełny. Dziękujemy Ojcu Świętemu za wyróżnienie kolegiaty uniejowskiej. To bardzo ważny i potrzebny akt wpisujący się w dzieje naszej, jednej z najstarszych diecezji polskich i dzieje samego Uniejowa. Uniejowska kolegiata od 7 wieków stanowi nieodłączną część wizerunku tego miasta. Tutaj dokonywały się ważne wydarzenia życia kościelnego i narodowego. Ufamy wszyscy, że będziemy się modlić gorliwie w intencjach papieskich i samego papieża, uzyskiwać odpusty oraz umacniać naszą więź z Kościołem i z następcą świętego Piotra. W tym szczególnym momencie nadania temu Kościołowi tytułu Bazyliki Mniejszej pragnę najserdeczniej podziękować księdzu proboszczowi, infułatowi za przygotowanie tej świątyni, nie tylko na dzisiejszą uroczystość, ale za długoletnią pracę nad przywróceniem świetności tej świątyni. Dziękuję wszystkim za pomoc w tym zakresie i za przygotowanie dzisiejszej uroczystości. Bardzo dziękuję za wszystkie starania, jakie podjęli w celu nadania honorowego tytułu temu Kościołowi. Dziękując Panu Bogu za dar uczestnictwa w tym podniosłym dniu, który wpisuje się złotymi zgłoskami w wielowiekową historię Uniejowa, życzę wszystkim, którzy nawiedzają i będą nawiedzać tę nową Bazylikę Mniejszą diecezji włocławskiej, aby Bóg wysłuchał błagania oddanego Mu całym sercem ludu. Zachował go w zdrowiu duszy i ciała, aby mógł odziedziczyć życie wieczne. Amen. Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
To zaszczyt, ale przede wszystkim łaska. Łaska, która spływa na naszą wspólnotę jako owoc wspólnej modlitwy, trudu, miłości do Kościoła i oddania Chrystusowi. Z całego serca dziękuję księdzu biskupowi Krzysztofowi Wętkowskiemu, naszemu pasterzowi, za podjęty trud i starania w celu uzyskania tego tytułu, za dar modlitwy, wygłoszone słowo, wszelką życzliwość i wsparcie. Księżom biskupom Wiesławowi, Stanisławowi za duchowe towarzyszenie naszej wspólnocie, za zaufanie i za opiekę, bez której ta radość nie byłaby dziś możliwa. Serdecznie dziękuję wszystkim kapłanom obecnym dzisiaj na tym naszym świętym zgromadzeniu.
Uroczyście przekazuję wspólnocie parafii pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w Uniejowie okolicznościowy dar, flagę Rzeczypospolitej Polskiej. Biało-czerwona flaga to jeden z najczcigodniejszych symboli Rzeczypospolitej. Jednoczy ona i umacnia pokolenia Polaków, będąc świadkiem historii ojczystej i widomym znakiem patriotyzmu. Przypomina o szlachetnym dorobku oraz bogactwie kultury naszej narodowej wspólnoty, a także o dokonaniach, osiągnięciach i znamienitych czynach naszych rodaków.
Pod biało-czerwoną flagą najwięksi polscy patrioci ofiarowali ojczyźnie wszystkie swoje najlepsze cechy. Walczyli o niezawisłość państwa polskiego, dbali o jego rozwój i pomyślność. Biało-czerwona flaga unaocznia niezłomność i bezgraniczne umiłowanie ojczyzny. Eksponujcie ją z dumą i radością, jako oznakę naszego narodowego dziedzictwa, w którym piękna historia świątyni w Uniejowie zajmuje szczególne miejsce jako przejaw znakomitego wkładu w osiągnięcia cywilizacji chrześcijańskiej, a także jako wyraz wielowiekowej tradycji Rzeczypospolitej. Podpisał pan prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, pan Andrzej Duda.
Wasza Ekscelencjo, najdostojniejszy księże biskupie, czcigodni księża biskupi seniorzy, prześwietne kapituły, przewielebny księże infułacie, dostojni księża, siostry zakonne, drodzy szanowni Państwo. Dziś Jego Ekscelencja ksiądz biskup ordynariusz Krzysztof Wętkowski ogłosił nam radosną nowinę o nadaniu naszej kolegiacie godności Bazyliki Mniejszej. Ta wyjątkowa świątynia łączy wielowiekową historię i pełną wiary współczesność wspólnoty uniejowskiej. Wybudowana staraniem arcybiskupa gnieźnieńskiego Jarosława Bogory-Skotnickiego była miejscem wielu synodów duchowieństwa. W jej murach decydowano o istotnych kwestiach Królestwa Polskiego. Przed jej ołtarze zanoszono modlitwy o pomyślność i bezpieczeństwo ojczyzny. Chroniła najświętsze relikwie metropolii gnieźnieńskiej. Od stuleci jest celem pielgrzymek do grobu świętego Bogumiła, a troska o jego kult determinowała życie i aktywność pokoleń miejscowych parafian, naszych przodków. Rolę i znaczenie świątyni w Uniejowie dostrzega z troską Kościół Włocławski, przywracając staraniem księdza biskupa Henryka Muszyńskiego godność kolegiaty, odebraną w czasach zaborów. Realizowane w ostatnich latach działania konserwatorskie spotkały się z wielkim zrozumieniem i wsparciem diecezji.
W naszym najgłębszym przekonaniu Bazylika w Uniejowie jest nie tylko najważniejszym historycznym zabytkiem sakralnym, ale i świątynią tożsamości mieszkańców, naszym duchowym schronieniem i drogowskazem na przyszłość. Staramy się, Ekscelencjo, myślę, bardzo od wielu lat wzorcowo współpracować jako samorząd z parafią i z diecezją włocławską. Szanowni Państwo, w imieniu samorządu miasta Uniejów, wspólnie z przewodniczącym panem Tomaszem, wspólnie z panem Mirosławem, wiceburmistrzem, o przyjęcie z serca płynących podziękowań za piękne lata współpracy prosimy Ekscelencję Ordynariusza Krzysztofa Wętkowskiego, czcigodnego księdza biskupa seniora Wiesława Alojzego Meringa, honorowego obywatela naszego miasta, czcigodnego księdza biskupa seniora Stanisława Gębickiego, z którym wiele wspólnych spotkań mieliśmy w różnych tematach dotyczących kolegiaty. I słowa pozwólcie, że skieruję do naszego przyjaciela, naszego księdza Andrzeja. Przewielebny księże Infułacie, najprościej przyjacielu, dokonałeś więcej niż marzyliśmy. Nie obiecałeś nic. Wiedziałeś, w jakiej sytuacji jest parafia. Nieustannie dziękujemy dobremu Bogu oraz biskupowi Wiesławowi, że skierował Twoje kapłańskie ścieżki do Uniejowa. Od pierwszych dni wiedziałeś, jak wiele jest do zrobienia w naszej parafii i od razu zacząłeś stawiać czoła wyzwaniom. Ani razu się nie skarżyłeś. Zawsze z optymizmem patrzysz w przyszłość. To, co inni pojmują jako problem, dla Ciebie staje się zadaniem. Nasza arcybiskupia świątynia to w Twoich oczach największy skarb. Dlatego postanowiłeś przywrócić należny jej blask. Chyba nigdy nie była tak piękna jak dziś. Dbasz o naszą parafię z niezwykłą gorliwością. Widzimy Twoje starania i bardzo je doceniamy. Drogi księże Andrzeju, dobrze, że jesteś z nami. Dziękujemy Ci. I już teraz cieszymy się na dalsze wspólne działania.